Etap piąty, jedziemy, proszę Państwa, do Alzacji, Wogezy. Właściwie jedziemy do Colmar, pięknej miejscowości, o której kilka słów Państwu opowiem. Wogezy to w ogóle wspaniała kraina dla kolarzy i dla narciarzy. Dla kolarzy, bo są tu wspaniałe trasy, górki nie takie wielkie, ale jednak dające się mocno we znaki. Słynny Ballon d'Alsace, dwa balony, i mały i duży, to znane wśród kolarzy wzniesienia, na które trzeba mocno się trudzić, żeby wjechać w odpowiednim czasie. Mówiłem też o tym, że są to górki dla narciarzy, oczywiście nie tak znane jak stacje narciarskie w Alpach czy w Pirenejach, ale kiedyś z dziećmi, jak te moje trzy dziewczynki były jeszcze nieduże, pojechaliśmy na narty w Wogezy. Bardzo nam polecano stację Gérardmer, którą może Państwo też znacie, bo tam są rodzinne trasy, nieduże te wszystkie zjazdy, no ale dla dzieciaków i dla tak wprawnego narciarza jak ja to było wszystko akurat jak w sam raz. Pojechaliśmy sobie tam, żeby pojeździć, żeby spędzić miło wakacje. No i okazało się, że śniegu ani na lekarstwo, więc taszczyliśmy te wszystkie narty zupełnie niepotrzebnie, bo nie byliśmy ani razu na śniegu, na nartach. No ale tak bywa, zwłaszcza teraz, kiedy klimat wyczynia nam różne cuda, nie tylko w Polsce, ale i we Francji. Takie rzeczy się zdarzają i niestety mogą się zdarzać jeszcze dłużej, przez dłuższy czas. Colmar, wracam do Alzacji. Colmar słynie ze Starego Miasta, z wieloma wspaniałymi średniowiecznymi zabytkami, bo miasto jest stare. Kolegiata Świętego Marcina to jeden z przykładów. Dominikanie i Franciszkanie pozostawili w Colmar wspaniałe pomniki architektury. Jest muzeum. Muzeum nazywa się Unterlinden. Jak Państwo wiecie, w Alzacji poza francuskim istnieje również język alzacki, który jest mieszanką niemieckiego i alzackiego, i troszkę francuskiego, ale bardzo minimalnie. To jedno z najbogatszych muzeów w Alzacji. W części poświęconej sztuce współczesnej jest wiele obrazów Picassa i Moneta. Mała Wenecja to też dzielnica w starej części Colmar nad rzeką Lauch, która przypomina włoską perłę. Tyle, proszę Państwa, o Wogezach, a jutro o kolejnym etapie.